Martwicie się, że przez całe życie źle nazywaliście biedronki? Przerażają was te kropki? Oto, czego nigdy nie wiedzieliście o tych maleńkich superbohaterach. Po pierwsze, biedronki to tak naprawdę chrząszcze. Naukowcy nazywają je Coccinellidae. Brzmi szumnie, prawda? Te kropki nie wskazują wieku, ale ostrzegają drapieżniki. Hej, niedobrze smakuje. I posłuchajcie, biedronki potrafią zjeść nawet pięć tysięcy mszyc w ciągu swojego życia. Małe, ale za to jakie bitne. Nie wszystkie biedronki są czerwone. Niektóre są żółte, pomarańczowe, a nawet czarne. I nie, nie wszystkie z nich to panie. Panowie też mają kropki. Kiedy są zagrożone, udają martwe i wydzielają śmierdzącą żółtą ciecz z nóg. Obrzydliwe, ale super skuteczne. Więc następnym razem, gdy zobaczycie biedronkę, pamiętajcie, to nie tylko urocze owady, to bohaterowie ogrodów w przebraniu. Dajcie łapkę w górę, jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego.